No to są oczywiście święte słowa, że bogactwo bierze się z pracy, tylko niestety Platforma Obywatelska nie ma żadnej wiarygodności w zakresie tych swoich obietnic. Platforma jest partią, która przez 8 lat swoich rządów podwyższyła VAT do 23%, tymczasowo mamy taki VAT do tej pory, podwyższyła składkę rentową z 6 do 8%, powiększając koszty pracy, utrudniając ludziom dostęp do rynku pracy, mroziła kwotę wolną i mroziła progi podatku dochodowego przez całe 8 lat swoich rządów. Kwota wolna, którą w tej chwili deklarujecie, że chcecie podnieść z 30 do 60 tysięcy, przez te 8 lat rządów urosła zaledwie o 2 złote. Jeżeli w takim tempie będziecie wprowadzać swoje obietnice, no to Platforma musiałaby rządzić 120 tysięcy lat, żeby ta kwota wolna dotarła do 60 tysięcy złotych. Niestety prawda jest taka, że na polskiej scenie politycznej jest tylko jedna partia, która jest wiarygodna w swoich obietnicach obniżenia kosztów pracy, uproszczenia systemu podatkowego. Tą partią jest Konfederacja. Pozostałe partie już rządziły i nigdy nie wykonały nic z tych obietnic, które przed kampanią wyborczą składają.